W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, uśmiecham się dla Ciebie. To Ty obdarzyłeś mnie wszystkim, co dobre i piękne w moim życiu. To Ty ofiarowałeś mi chwilę szczęścia, prawdziwej radości. Nigdy nie chcę o tym zapominać. Nigdy nie chcę skupiać się na tym, co złe i smutne. Jesteś tuż obok, a z Tobą wszystko musi być dobrze. Zbawicielu, każdy mój radosny dzień to tak wielki dar. Mimo że w moim życiu pojawiło się wiele zmartwień, przeszkód do pokonania i życiowych wyzwań, staram się pielęgnować w sobie wdzięczność za każdą małą, ale dobrą rzecz, która jest częścią mego życia. Dzięki Tobie nie pochłonie mnie żadna ciemność. Na wieki będzie płonąć światło wiary, którą noszę w sercu. Chryste, dziękuję Ci, że codziennie uczysz mnie się nie poddawać, nie ulegać stresującym myślom. Składam Ci dzięki, że z każdej próby pozwalasz mi wyjść zwycięsko. Z każdego problemu ratujesz mnie, obdarzając wiedzą, dojrzałością i pokorą. Wiem, że wszystko, co dla mnie zdecydujesz, będzie dobre. Akceptuję to, co się dzieje, bo mam Ciebie. Panie, wielki dar życia to wystarczający powód, bym codziennie się uśmiechała, patrzyła w niebo z radością. Proszę, błogosław mnie i pozwól, by w moim sercu zawsze żyła nadzieja i miłość, które mają moc ocalenia od wszelkiego zła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!